Pyszna karkówka dwa razy pieczona. Dlaczego dwa razy? Bo raz pieczemy w całości, pokroimy, a później pierzynka, trochę sosu i tak będziemy zapiekać dalej, żeby była cudownie miękka. Zobaczcie zaraz. Jeśli zdobędziecie taki piękny kawałek karkówki jak ja, zobaczcie, jest naprawdę fantastyczny. I to jest jakieś kilo trzydzieści, może troszkę nawet więcej. To koniecznie trzeba go przyrządzić jako pieczeń. Karkówka pieczona na dwa razy. Zobaczcie, jak to będzie. Będziemy oczywiście do tego jeszcze robić specjalną pierzynkę, pod którą będzie leżała sobie ta karkówka w drugim pieczeniu, ale na razie muszę ją zamacerować pięknie, żeby się zamarynowała w tych wszystkich przyprawach. Myślę, że nie wykorzystamy całości na obiad, tylko odetniemy tyle plastrów mniej więcej, a reszta po prostu będzie jako wędlina domowa do jedzenia. No to zaczynam robić tą przyprawę, mieszać wszystko razem. No i już będziemy musieli trochę poczekać. Najlepiej te przyprawy zrobić w moździerzu. Ja tu sobie naszykowałem pieprz mielony, ale przecież użyję ziarnistego, bo moździerz mi na to pozwala. Jeżeli nie macie moździerza, to musicie zmielić pół łyżeczki pieprzu. Dobrze rozgniatamy na bardzo drobno. Teraz wrzucę ze trzy, dosłownie może cztery, o za dużo nawet, ziarenka jałowca, który daje nam ten leśny, myśliwski posmak. Zauważacie, że na początek dodaję zawsze te przyprawy twarde. Teraz rozmaryn, też około pół łyżeczki. I też go gniotę, żeby nabrał, żeby właśnie wydobył z siebie jeszcze więcej tych olejków eterycznych, mimo tego, że jest suchy. Dobra, czubata łyżeczka majeranku. I przecieram. Pół łyżeczki suszonego czosnku. Dosyć mocno czosnkowy będzie, ale mięso wieprzowe czosnek lubi, więc na pewno będzie dobrze. I na tą porcję potrzebuję sporo soli. Taka troszeczkę wypukła łyżeczka powinna wystarczyć. Też przetrę wszystko razem, żeby się wymieszało. Zauważcie, że marynujemy na sucho. Lekko wilgotny jest ten karczek, jak każde mięso zresztą. Ja go wcześniej umyłem, przesuszyłem ręcznikiem papierowym i teraz posypujemy wszędzie równomiernie, tak żeby przyprawy rozeszły się w każdym miejscu. I wklepuję to delikatnie na razie. Obracam go. Już teraz mogę Wam powiedzieć, że niebywale ładnie pachnie. Zobaczcie, z każdej strony staram się zamarynować. Wklepuję. Teraz, żeby olejki eteryczne się nie ulatniały, zawijam karczek w folię spożywczą. Szczelnie, mocno. W chłodne miejsce, do lodówki, na najwyższą półkę, najlepiej tam, gdzie jest troszkę cieplej. Na trzy godziny wrzucamy go i będzie doskonale przemarynowany. Dalej będziemy robić później.
W rondu roztapiam dwie łyżki smalcu, bo jest idealny do smażenia wieprzowiny. Przygotowałem też bulion grzybowy, troszkę grzybów namoczyłem we wrzątku oraz wrzuciłem kostkę rosołową, to jest kostka akurat grzybowa, więc podkreśli jeszcze smak. No a tu oczywiście nasz karczek już doskonale się zapeklował przez te trzy godziny. Będziemy go mocno obsmażać. A piekarnik włączyłem z termoobiegiem na sto siedemdziesiąt pięć do stu osiemdziesięciu stopni. Niech się mocno nagrzeje. Smalec już lekko dymi, to jest najlepszy moment, żeby wkładać karkówkę. Ho, ho. Niech się tak teraz obsmaży z obu stron. Przełożę jeszcze, musi być dokładnie usmażona, rumiana, około pięć minut na jednej stronie, może nawet troszkę dłużej i na drugiej stronie też pięć minut. Dobre pięć minut minęło, przewracam. Ho, ho, właśnie, tak to musi wyglądać. Pięknie przypieczona. Kolejne pięć minut minęło, druga strona już się na pewno przysmażyła. Biorę grzyby, w zasadzie bulion grzybowy, mieszam jeszcze i delikatnie możemy nawet polewać po wierzchu, moi drodzy. Ho, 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 ho. Było gorąco, było gorąco. Nie cały bulion wylewam oczywiście. Zostawiam sobie jeszcze na drugie polanie, a to drugie polanie będzie za jakąś godzinkę. Przykrywam. I zaraz wstawię do piekarnika, tylko pamiętajcie, żeby był rozgrzany. Po co jest ten bulion? Nie może piec się mięso w takim suchym środowisku, że tylko tłuszcz i samo mięso nie było wcześniej macerowane żadnym płynem, dlatego żeby wyschło nam bardzo. Musi tam sobie bulgotać podczas pieczenia i faktycznie w, tym, w tych oparach bulionu będzie się cudownie piekło. Zobaczycie, zobaczyliście też, że grzyby zostały na wierzchu, bardzo fajnie, będą też lekko oddawać smak do środka. No i co? Wkładam do piekarnika na dwie godziny. Po godzinie polewamy ponowną ilością bulionu, która nam została i dalej będziemy robić. Jeszcze raz będziemy później zapiekać, zobaczcie. Hopla! Godzina już minęła, zobaczcie, sporo sosu jest jeszcze, ale to nic. Po wierzchu trzeba polać, żeby nam nie wysychało, czyli resztę tego, co miałem w garnku, wlewam i na koniec zostanie nam sporo fajnego sosu jeszcze, to go wykorzystamy. A oto reszta składników, z których przygotujemy pierzynkę, pod którą będziemy dalej zapiekać karkówkę. Dużo cebuli, sześć średnich cebul albo cztery, pięć większych, dwieście pięćdziesiąt, może troszkę więcej nawet gramów. Tutaj jest pieczarek, sto gramów mniej więcej to jest śliwka suszona. Ten smak śliwki będzie bardzo fajny, intensywny w naszej pierzynce. I sporo pomidorków, akurat trochę jest z naszej działki, trochę jest kupionych. To są pomidorki koktajlowe, niekoniecznie muszą być różnokolorowe, po prostu takie mam, więc takie sobie użyję. Ale tych pomidorków jest na tyle dużo, żeby sos fajnie nam tam się zagęstnił, a część z nich zostawię oczywiście, czy zagęstnił, właśnie był bardziej soczysty i płynny, czyli się rozrzedził, a część z nich zostawię na to, żeby przybrać później same karkóweczki już na koniec. No i co tu? Ja jeszcze zastosuję sobie, zobaczcie, konfiturę z wiśni. Część tej pierzynki stworzonej zaprawię sosem, e, <laughs> konfiturami z wiśni. Lubię ten smak, więc tak zrobię. Nie będzie to całość, ponieważ nie wszyscy lubimy. Zacznę smażenie od pieczarek, ale tak naprawdę powiem Wam, że przygotuję już wszystko. Małe pieczarki, jak widzicie, kroję na małe cząstki. Niech to będą takie jakieś pieczarkopodobne. Nawet te najmniejsze to mogę pokroić na cztery i też będzie fajnie. O, tam mi się dziabła krzywo, to nie nic. Natomiast duże musimy oczywiście pokroić na plasterki. Albo nawet jeszcze, jak widzicie, są zbyt duże, więc od razu trzeba było na mniejsze części. Na przykład tak. Teraz posiekamy cebulę, przygotowuję wszystko od razu, żeby później nie mieć problemów, jak będę sobie smażył spokojnie. Ale zobaczcie, przygotowuję tą cebulę na grube kawałki, grubą kostkę, bo też ta pierzynka musi się z czegoś składać, żeby cebula nam się skarmelizowała, podsmażyła, ale żeby nie była całkowicie rozgotowana. Najpierw smażę pieczarki, roztapiam, jak widzicie, łyżkę masła, natomiast e, robię to na dużym palniku, dlatego że chcę te pieczarki na początek mocno, intensywnie przysmażyć. Masło zaczyna skwierczeć, to jest dobry moment, żeby pieczarki już wrzucić. Pieczarki delikatnie opieprzę, ale jeszcze nie będę solił, bo by dużo wody puściły. I smażę tak na rumiano. Zostały mi do pokrojenia śliwki. Nie będę się z nimi zbytnio bawił, po prostu trzeba je jakoś rozdrobnić. Moi drodzy, jak będą, tak będą, byleby nie za drobno, bo przecież widzimy, że nasze krojenie dzisiejsze to nic drobnego. Pieczarki się zaczynają rumienić. Pamiętajmy o tym, że nie możemy zbyt mocno wszystkiego podsmażać, ponieważ wszystko jeszcze będzie się zapiekało, więc by mocno nam wyschły. Wystarczy. Zdejmuję. Teraz użyję odrobinę oleju rzepakowego i przesmażamy cebulę. Do tego smażenia potrzebna nam będzie pokrywka.
Najpierw wymieszam ją w tłuszczu, żeby równomiernie później się smażyło. Zmniejszę płomień i przykryję, niech się dusi. Musi to być zrobione delikatnie, nie możemy jej tam przypalić, spalić, więc mały ogienek, żeby nie była mocno e, zrumieniona, tylko taka słomkowa, przeźroczysta i ma być lekko al dente. A mi zwolniła się miseczka, więc mogę sobie przygotować pomidorki. Te, które będę przesmażał razem z naszą pierzynką, to kroję na ćwiartki, jak widzicie. Zobaczmy, jak cebula. No ja tu oczywiście mieszałem trochę, ale zobaczcie, ile ona puściła w fantastycznej wilgoci, we własnych sokach. Pięknie się dusi. Możemy przyprawić. Odrobina soli. Myślę, że jedna trzecia łyżeczki nawet za dużo byłoby. Pieprzu. No widzicie, ile jest. I majeranku. Cebula uwielbia majeranek. I nasza pierzynka też. Mieszam. Już się lekko szkli. To jest dobrze, ale jeszcze nie tak dobrze, jakbyśmy chcieli. Jeszcze musi się dusić. Pod przykryciem. Zobaczmy. O, cebula jest na tyle już szklista i miękka, że możemy dodać pieczarki, bo tak właśnie będziemy teraz już wszystko mieszać. A jak pieczarki, to też pomidory, bo one muszą się nam rozpróżnić w tym naszym sosie. I ponownie pod przykryciem będziemy dusić. No i spójrzmy, jak sytuacja wygląda. Ho, ho, pomidory się pięknie już rozgotowują. Dobrze, dodamy teraz śliwki oczywiście. Nasza pierzynka nabiera smaku i robi się mięciutka, delikatna i soczysta przy tym. I właśnie o to chodziło. Niech to się teraz znowu podusi na delikatnym ogniu ze śliwkami razem. I trzeba będzie spróbować. Mam tutaj solidne porcje wszystkiego, czyli mam i śliweczkę, i pieczarki oczywiście. Gdzieś tam pomidorek się pewnie przewinął, na pewno jego smak. I spróbujemy. Mhm. Mm. Troszeczkę mało słone. Majeranek wyczuwalny, pieprz też. Mm, troszeczkę posolę i troszeczkę jeszcze delikatnie pieprzem, ale sól tu jest obowiązkowa. Posoliłem i popieprzyłem i wymieszałem. I jeszcze odrobinę czasu, czyli chwilę poduszę i już. Blachę do pieczenia tak pięknie wyłóżcie folią aluminiową. Karczek już piekł się dwie godziny. Zobaczmy z bliska, wytopiła się dosyć sporo. Zobaczymy, ile użyjemy kotletów, ale jest też dużo sosu i on nam się przyda. Teraz musimy zostawić tą karkówkę przynajmniej dziesięć minut, żeby odpoczęła, no i przygotować ją do krojenia. Jak widzicie, karkówkę wyjąłem na talerz, a sos zlewam do tego rondla, w którym wcześniej był bulion. O, ale mi się wylało.
I dodam do niego pół słoiczka koncentratu pomidorowego, bo właśnie ten sos złapiemy też w smaku słodko-kwaśnym, czyli słodka cebulka, śliwki i kwaskowy koncentrat pomidorowy. Mimo tego, że tam były pomidory, one nie dały nam jeszcze pożądanego efektu. I tak przygotowany sos wędruje do naszej pierzynki. Mieszam tylko delikatnie, wszystko jest jeszcze ciepłe. Zobaczcie, to jest cudowne. Mm, jak mi ślina cieknie, bo to pachnie niebywale. Odstawię na razie. Trzeba się zabrać za krojenie karkówki. Może zacznę od tej prostej części. Wyrównam na początek, dobrze? Mm, jest upieczona idealnie, ponieważ nie jest rozlatująca się. Natomiast tutaj kroję półtora centymetrowe plastry. Gdyby była przepieczona zbyt mocno, nie dałaby nam się tak pięknie kroić. No i byśmy mieli zły efekt. A tak to zobaczcie, raz, dwa, trzy. Jadę dalej. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem pięknych kawałków. Ten, nie, ten zostawimy sobie, zjemy jako wędlinę, a ten może tam włożę. Niech się dopiecze jeszcze. Czyli układam. Raz, dwa, wejdą, wejdą, cztery, dobrze, trzy. I teraz, moi drodzy, pierzynka. Nabieramy i nakładamy. Przykrywam sześć kawałków tym, co mam. Nie żałuję tutaj, dlatego że, tak jak powiedziałem, one muszą być dobrze przykryte, ponieważ będą chciały wysychać. I teraz do tych trzech, <laughs> czyli tego jednego małego też, dodam konfitury wiśniowej. Chcę spróbować, jak to będzie smakowało. Wrzucę tutaj jedną, dwie, trzy, ach, trzy i pół łyżki. Dobrze, wystarczy. Dokładnie wymieszajcie, żeby smak wiśni rozszedł się w całym sosie. No dobrze. I te trzy, czyli dwa porządne, jeden mniejszy kawałek, przykrywamy sosem z wiśniami. No przyjrzyjcie się teraz, jak to wygląda z perspektywy lotu ptaka. I wrzuciłem całą blachę do piekarnika i uwaga, zmniejszamy temperaturę do stu sześćdziesięciu do stu pięćdziesięciu stopni. Nie może nam tam mocno się piec, żeby tylko karkówka i ten sos dochodziły, a nie żeby wszystko się spaliło, to po pierwsze. Po drugie, pieczemy od trzydziestu do czterdziestu minut i wszystko się zrobi miękkie, nasączy się sokami, smakami z naszej pierzynki i już będziemy jeść obiad. I już się upiekły, zobaczcie, ale to piękne. Niech odpoczną chwilę, przecież nie będę od razu przekładał na talerz. No tak jakieś pięć minutek chociaż.
No i teraz już mamy cały talerz naszykowany. Zobaczcie, jak to pięknie wygląda. Spróbowałem to, jest nieprawdopodobnie, bo kawałek mięska mi się tam urwał. Nieprawdopodobnie smaczne. Ta pierzynka z warzyw, słodko-kwaskowa. Ten kawałek tutaj mam z wiśnią, ten jest tylko i wyłącznie dla mnie.
W taki oto sposób uzyskaliście piękne danie, na przykład na jakieś przyjęcie, ewentualnie na niedzielę, a może na święta. No dobrze, moi drodzy, takich przepisów szukajcie na moim YouTubie, Facebooku, szukajcie mojej strony internetowej środa gotuje kropka p l. Środa Gotuje, tak ma być. Cześć!